Wśród symptomów infekcji wirusowych zmiany skórne nie są czymś nietypowym. Wystarczy przypomnieć sobie, jak wyglądają chorzy na ospę wietrzną. Co zaskoczyło lekarzy w przypadku COVID dziewiętnaście, to różnorodność wysypek i podrażnień łączonych z tą chorobą. Na liście aktualnych symptomów zarażenia SARS-CoV dwa, między innymi amerykańskiego C D C, Centrum Zapobiegania Chorobom, nie można znaleźć ani owych problemów z palcami u stóp, o amerykańskich odkryciach na ten temat pisaliśmy tutaj, ani wysypek. Jednak lekarze mają świadomość ich pojawiania się u osób zainfekowanych koronawirusem. Doktor Ignacio Garcia-Doval, autor przywoływanego badania z Hiszpanii, za najczęściej występującą u ludzi zarażonych SARS-CoV dwa uważa wysypkę plamisto-grudkową ang. Maculopapular rash, pojawiającą się na torsie chorego. Swoje doświadczenia z pracy z pacjentami opisał w czasopiśmie British Journal of Dermatology. Zmiany skórne objawiają się zwykle nieco później, już po wystąpieniu symptomów oddechowych choroby. Więc do diagnozowania pacjenta ta wiedza się nie przydaje, dziennik La Vanguardia cytuje hiszpańskiego medyka. Wszyscy pacjenci, u których Garcia Doval albo inni dermatolodzy w Hiszpanii zaobserwowali nietypowe wysypki, przebywali już w szpitalach z powodu problemów z oddychaniem. W sumie zweryfikowany przez niezależnych ekspertów raport odnosi się do trzystu siedemdziesięciu pięciu przypadków. Opisano w nim pięć covidowych wysypek, bolesne, asymetryczne zmiany na stopach i dłoniach przypominające odmrożenia. Zwykle u młodszych pacjentów. Utrzymują się średnio dwanaście dni. Obecne w dziewiętnastu procentach przypadków, wyrzuty małych, dość swędzących pęcherzy na kończynach. Zwykle u pacjentów w średnim wieku. Utrzymują się około dziesięć dni i pojawiają się przed innymi symptomami. Obecne w dziewięć procent przypadków, różowe lub białe wypuklenia skóry przypominające pokrzywkę, często swędzące.
Zwykle na ciele, czasami tylko na dłoniach. Obecne w dziewiętnastu procentach przypadków. Wysypka plamistogrudkowa. Płaskie lub lekko podniesione czerwone ślady. Obecne u czterdziestu siedmiu procent przypadków. Utrzymują się około siedmiu dni i pojawiają równolegle z innymi symptomami. W takich przypadkach zwykle chodzi o ciężkie infekcje, siność siatkowata, sinica marmurkowata, objawiająca się czerwono-niebieskimi plamami na skórze, tworzącymi siateczkę. Obecna w sześciu procentach przypadków. To oznaka osłabionego krążenia krwi. Pojawia się u starszych pacjentów ciężko przechodzących zakażenie koronawirusem.